Cześć kochani, witam serdecznie w dzisiejszym odcinku. Dzisiaj losy widzów, czyli coś, na co bardzo długo czekaliście, za co was przepraszam, ale mam nadzieję, że będzie się bardzo miło oglądało, także zostawiajcie kciuki w górę, no i oczywiście komentujcie wszystko, gratulujcie osóbkom, a ja na co już nie przedłużam, zaczynamy! Dobra, teraz tak. W chwili obecnej losujemy na koncie Bokoko. Chce on konstelację do Furiny. Sprawdźmy jego historię. Bokoko też wam będzie tutaj na czacie komentował, czy się cieszy, co się tam dzieje, jaka reakcja. No chyba że Bokoko chcesz do mnie na głosowe, to też daj znać, taka opcja również istnieje. Widzę, że P T masz chyba dość wysokie i gwaranta, czy ja dobrze widzę? Czy ja nic tam nie skipnęłam? No to by było, wychodziłoby na to, że masz pięćdziesiąte siódme P T. Czyli masz gwaranta, masz pięćdziesiąte siódme P T, to w zasadzie dość szybko powinno być. Rzucam pierwszy razy dziesięć, mamy pięćdziesiąte siódme P T, więc jest szansa, że wypadnie. No, byłoby zbyt cudownie, <laughs> nie ukrywajmy. Ja dla widza chcę jak najlepiej, ale niestety nie ja tutaj decyduję o wszystkim. Czy zgadzacie się z tym, co Euterpe napisał? I w ogóle jeszcze gaming, tak a propos tematu, że co, że z gamingiem? <laughs> Dobra, dobra. Niech będzie. Czyli mamy sześć osiem. Nie ma. No i macie te sześć dziewięć. siedemdziesiąt. No i teraz pytanie, razy dziesięć czy pojedynczo? Bo jesteśmy na siedemdziesiątym P T. Teraz razy dziesięć Euterpe pisze, jak reszta? dziesięć. No i tak lecę po konstelację, więc no też mi się wydaje, że tu nie ma co tak pojedynczo za bardzo. Dobra, wszyscy mówią dziesięć, no to do osiemdziesiątego P T lecimy. I jest, i jest, i wiemy, że to będzie Furina z tego względu, że tutaj był gwarant.
Bokoko mówi, że to C jeden K. Także jej! Jest! <laughs> Czyli teraz będziemy się starać po C dwa. Z tego, co Bokoko pisał. Zanim jednak rzucę, to się dopytam, żeby nie było, że coś źle mówię. Także Bokoko, potwierdź, bo to jest jednak mimo wszystko twoje konto. A weźcie z tymi łukami, dzisiaj dajcie spokój. Ja i moje szczęście to nie jest tylko rozpacz. Lecimy all in, okej, all in, to dziesiąte pity mniej więcej. Bo tutaj wiecie, no nie liczyłam, która była Furina. Wiecie co, w sumie losów mamy dużo, to ja będę skipować, dobra? Póki nie będzie, że złoto. Dwa four stary. To teraz mamy trzydzieste. Czterdzieste. Pamiętajcie, że to jest pi razy drzwi, to może być na przykład czterdzieste pierwsze, czterdzieste drugie. Pięćdziesiąte. Jak to jest, że tyle się zbiera, a losuje się tak szybko, nie? Sześćdziesiąte. Siedemdziesiąte. Okej, piszcie, czy teraz pojedynczo, czy razy dziesięć dalej. No mi się wydaje, że jeśli mamy lecieć tak czy siak all in, to chyba razy dziesięć. Yumi, ale ty nie masz farta. No mówię wam, że gra mnie nie lubi. Osiemdziesiąte w takim razie. Okej. Teraz pytanie, czy nam się uda? O nie. Bokoko nie bij! Yumi chciała dobrze! Nie bij! Ja nie chciałam. <laughs> Oh no. Oh no. Oh no, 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 no. A takie, a patrzcie, a tu nagle bum, Furina. To by było super, nie?
Na nic. Ponownie. Mocno naciągane dziesiąte, bo prawdopodobnie czternaste, piętnaste. Kaweh, jakby słuchajcie, on wieki nie miał baneru, więc go dostać to tak, no... Wydaje mi się, że nie tragedia, aczkolwiek nie wiem, piszcie, co sądzicie w ogóle o Kawehu. <laughs> Eee, no już nas nie stać, już musimy wymienić. Okej. Pamiętajcie, dwudzieste, dwudzieste piąte, coś w tym stylu. Jeszcze zobaczmy, czy... O, jeszcze tego nie ma, dobra. A, brakuje na razy dziesięć. No nic. No Genshin, ty się normalnie znęcasz dzisiaj nad nami wszystkimi. Co to ma być? Takie Genshin. Come on. No to teraz pytanie do Bokoko, co robimy? Bo ja wszystkie losy chyba już zużyłam. No, z tego co widzę, to chyba tak. Jeszcze pod koniec baneru będziesz próbował. Okej.
W takim razie y, Furina versus osiemdziesiąt losów z P T zero. I do wygrania jest pięćdziesiąt pięćdziesiąt.
Okej, trzymamy kciuki.
Jeśli, jeśli chodzi o Four Stary, to tak, jak najwięcej Noelli, bo mam ją na C sześć, więc to mi podbija losy.
Mhm.
I w sumie Rosarii mi dwóch brakuje, Gaminga czterech, także.
No ja właśnie jestem zaskoczona, jakoś nie wiedziałam, że Gaming ma być, ale z- ja się mega cieszę, że Gaming jest, dobra.
No.
E, no cóż.
Nie wiem. To Furina jak najszybciej do domu i mamy z głowy. <laughs> No nie, byłoby za pięknie. <laughs>
No nic nie poradzisz, żyćko.
O, no to super wróżba.
<laughs>
Jak sacrificial by mi się to...
To dopiero początek, jeszcze może być lepiej.
Ja tego łuku mam już tyle, że...
<laughs> Chyba każdy z nas ma.
dwadzieścia. O.
O.
Noella. <laughs> Jak najwięcej, bo ja potrzebuję broni z, z, ze Star, Star Glitterów. trzydzieści. No nie, dalej byłoby za pięknie. O Boże. <laughs> No tak, no Noella w pakiecie. Jakoś się nie zapowiada, że to są dobre wróżby. O!
<laughs> Już chciała narzekać.
Nie, czemu ty?
O nie.
Ze wszystkich, ze wszystkich piątek, czemu ty? Wolałam Mona. Ale to jest pierwsze, bo jeszcze może się trafi.
Ale słuchaj, masz teraz gwaranta.
Tak.
I jeszcze trochę losów ci zostało. Kto wie, może się powtórzy sytuacja z mojego dzisiejszego losowania. Kto wie, ten wie, kto był. <laughs>
To co tu robisz? Ciebie nawet nie ma na banerze. Chociaż może dobra wróżba.
No, chciał do ciebie przyjść, no.
Ale chociaż może... Fajnie to wygląda.
Ale ładne razy dziesięć, bardzo ładne.
Chociaż w sumie... Ale w sumie może to jest wróżba, bo on jest z Fontaine. Jeszcze czterdzieści losów.
Ale też wiesz, też jest to na early pity przegrana, więc
No więc czterdzieści losów trochę tutaj...
No słuchaj, w najgorszym razie nie będziesz miała broni, o której wspominałaś i będziesz miała losy, no.
No, no sorry, Xiao, będziesz musiał przeżyć bez broni. O, Gaming.
Gaming został zasłoniony przez Cheetosy.
<laughs> Cheetosy Flaming Hot Gaming.
No ale słuchaj, on ostry, one ostre, on gorący, ognisty, wiesz. Zgadza się, no.
Ja, to się
<laughs>
wszystko w jak najlepszym porządku. O, Noella. Więcej losów, więcej losów, podbijać. To jest trzydzieste.
No chociaż Genshin dla widza, chociaż te four stary daj w dużej liczbie, no.
Nie, to jest, nie, to jest trzydzieste dziewiąte. Bo Diluc był na pierwszym. Ale jak zostanie gwarant, to będzie na inną postać. I czterdzieści dziewięć. Ale i tak ładnie podbite jest to piki. O, Gaming. Dobra, to z tego co miałam, tyle. <laughs> Tu mam trzy. Tu mam dwa. To sobie przy okazji wezmę. <laughs> Czyli w sumie może zrobię tak, bo jednak no <laughs> jeden. Dwójka. To jest
Come on, Genshin!
pięćdziesiąte. Sześćdziesiąte.
Aj.
Normalnie Genshin, ja rozumiem, że ostatnio miałam Arle, a Arle z Furiną się nie lubią, ale no żeby mnie tak karać. Ech. No nic, resztę Starglitterów zostawię, bo jednak broń mi się przyda. No niestety. Już.
Powiem ci, Gizmo, tak.
No czemu musiałeś?
Powiem ci tak. Daj jeszcze temu wszystkiemu szansę. Ja losuję w sobotę. Po prostu do soboty pomaksuj, pozbieraj ile jesteś w stanie i w sobotę losuj ze mną.
Tak, może dozbieram. <laughs> No i dobra. Raczej powinnam dać radę, bo jeszcze mam sporo. Całe, cała eksploracja Sumeru, Fontaine, także
Ja mam wrażenie, że ci na soft pity przyjdzie, wiesz?
ja też. No ja tutaj tak ładnie się wdrapałam specjalnie.
Tylko trzeba pozbierać.
Ja się tak ładnie wdrapałam dla niej.
No, o widzę, w dobrym miejscu jesteś w ogóle, no.
A trochę zajęło mi tu się wdrapać.
No ale szansa jeszcze jest. Szansa jeszcze jest, także kciuki jeszcze tutaj trzymamy i, i mam nadzieję, że uda ci się dozbierać.
Jest.
Two thousand years later.
Kto nie był we wtorek na live i nie widział pierwszego losowania, to P T jest sześćdziesiąt.
Równo sześćdziesiąt?
Równo sześćdziesiąt.
O! <laughs> Okej.
Z, z gwarantem. Ponieważ moja Furina się przebranżowiła za pierwszym razem.
Także no trzymajcie tutaj kciuki, życzcie oczywiście powodzenia Gizmo. No i cóż, chwila prawdy.
dwadzieścia osób. Furina, chodź do domu. No nie.
Aj, fajnie by było dostać wcześniej, no ale nic nie poradzisz. Będziesz teraz losowała znowu razy dziesięć, czy będziesz pojedynczo?
Razy dziesięć. Co, tylko jedna czwórka?
Genshin, bo się pogniewamy, no.
No nie, duel.
Tyż ju, ju, już załatwiłam. <laughs>
No to, to teraz ja poproszę Furinę w pakiecie z trzy gwiazdki.
Furina.
Furina w pakiecie jeszcze z jedną piątką.
<laughs>
Trzy, cztery, pięć. To nie jest piątka. Sześć, siedem. Witam piękną panią. <laughs> Siedem. Witam piękną panią. <laughs> No to plan wykonany. <laughs>
To się bardzo cieszę, że udało Ci się zdobyć w teorii, wiesz. Do gwaranta, gwaranta kompletnego brakowało Ci dziesięć losów, także no... <laughs> Przynajmniej wcześniej niż później.
Dokładnie. Moja Jula dostaje supporta, także plan wykonany.
Dziękuję bardzo jeszcze raz za, za losowanie na live. I tak, to na tyle w dzisiejszym odcinku, także mam nadzieję, że się podobał. Jeśli tak, to koniecznie zostaw kciuka w górę i subskrypcję, jeśli jeszcze tego nie robisz. Jeśli masz ochotę zalosować na moich przyszłych live'ach na którąkolwiek postać, broń czy cokolwiek banerowego, to koniecznie daj mi znać na Discordzie. Link oczywiście masz w opisie. A ja serdecznie dziękuję wszystkim, którzy właśnie wzięli w tym udział, którzy zalosowali oraz moim wspierającym kanał. Mam nadzieję, że będzie nas coraz więcej. Koniecznie dołączajcie, bo jest mega dużo fajnych bonusów. No i cóż, do zobaczenia wkrótce. Pa, pa!